Witam, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. Chciałem zaprosić wszystkich na transmisję na żywo Nauka Głagolicy cotygodniowa na kanale YouTube. Przebudzenie Słowian i powstanie z kolan 24.02.2020, 25.02.2024 o godzinie 19. I tematem głównym będzie dlaczego masoneria ukryła przed nami głagolice, a czemu toleruje runy. I wiemy o runach, a nie wiemy nic o głagolicy. I miałem jak co tydzień po prostu zrobić jakiś odcinek o głagolicy i chciałem kontynuować o zdrowiu, ale akurat niedawno właśnie pod artykułem, pod filmem ostatnim właśnie z transmisji ktoś, nie wiem, czy to osoba jakaś podstawiona przez masonerię, czy jakiś nieświadomy, w każdym razie jakiś Karol Karol napisał: Głagolica nie ma nic wspólnego z pismem Słowian, runy są naszym pismem, polecam poczytać lub posłuchać. Runy z Lany. Znaczy, nie chcę też popadać, żeby ktoś pomyślał, że wszyscy, którzy są przeciwnikami głagolicy, czy tego, co mówię, to już od razu masoneria. No ale to jest właśnie taki schemat tej wypowiedzi, właśnie tych ludzi opętanych z masonerii, bez żadnych argumentów, że nie ma jakichś argumentów, coś w ogóle jakiegoś, coś, tylko jest takie typowe, nie ma nic wspólnego z pismem Słowian, runy są naszym pismem, polecam przeczytać lub posłuchać runy z Lany, czyli na zasadzie jesteś debilem, ja jestem mądry, bo ja przeczytałem runy z Lany, ty nie. I po prostu to nie ma jakiejś w ogóle dyskusji, tylko hejt, żeby po prostu ktoś... To jest taki styl masonerii, dlatego mówię. Możliwe, że to jest jakiś człowiek nieświadomy, ale po prostu tutaj cała dyskusja no, była dalej bez argumentów. Ja pokazywałem argumenty, no i jak już pokazałem ten obrazek, to jest i powiedziałem, że runy są wykorzystywane do rytuałów i w Krakowie wszędzie tam, gdzie są rytuały okultystyczne, masońskie, iluminatów, są runy wykorzystywane. No i wtedy dyskusja się skończyła. I teraz chcę powiedzieć mniej więcej, o czym będę mówił właśnie. To nie jest takie Chcę po prostu powiedzieć, tematem głównym będzie to właśnie, że nie atak jakiś na runy, tylko po prostu chcę wytłumaczyć ludziom, że dlaczego jest głagolica ukrywana przed nami. No bo jest po prostu, bo są też drugi, trzeci, czwarty blok głagolicy jest wykorzystywany do coś takiego a la egzorcyzmy. I dlatego się obawiają. A tu nie jest jakiś atak co do run, tylko runy są wykorzystywane w okultyzmie. Dlaczego Hitler, <coughs> okultysta, Himmler i reszta nazistów tak sobie spodobali pismo runiczne, a nie głagolice? No bo głagolicą by nie mogli nic robić. A runy, no można robić rytuały, krwawe rytuały i po prostu, no, wiem, że może się trochę ludzi zrazić, no bo są przyzwyczajeni do run, bo cały czas tak kołowrót mamy wmawiane, że to jest nasze pismo słowiańskie. No ale pamiętajmy, że po 1813 to masoneria ustala, co my mamy wierzyć, w co my mamy po prostu, to jest naszym pismem, co nie jest, jakie są nasze symbole, to oni sfałszowali historię i oni uczą nas tego, co chcą, po prostu. Mają swoich profesorów, jeszcze raz tłumaczę cały czas, że po prostu, no przykład Kornhausera, to jest wybitny specjalista, Hazar nienawidzący Polaków, to jest wybitna osobistość, najbardziej znany człowiek, który decydował o tym, co uczać w szkole na filologii słowiańskiej, więc ludzie. Więc <laughs> tutaj, no właśnie jeszcze wspomnę właśnie, tu jest najstarszy odkryty podpis z pisma hazarskiego. Hazar się podpisał runami, bo jest coś takiego jak też, bo chcę pokazać po prostu ludziom prawdę, bo żyjemy w zakłamaniu, więc chcę pokazać. Jest coś takiego jak runy, poczekajcie, żebym dobrze to powiedział. O kurde.
Runy orchońskie. I to tymi runami posługiwali się właśnie Hazarzy. I jeszcze tu właśnie, tu będę pokazywał na filmie, ale tu jeszcze chciałem pokazać, tu jest wszystko że właśnie <clears throat> naziści mieli fioła, a nie głagolicą, tylko runami się zajmowali. No jeszcze chciałem, będę właśnie mówił o głagolicy też, bo tam dyskutował ten człowiek w ogóle, że nie ma dowodów, żeby głagolica w ogóle była na tych ziemiach. Oczywiście, że była, tylko mówię. Żydzi hazarscy wykładają w szkołach. Nie mówię, że wszyscy, ale ci decydują. Kornhauser był Żydem hazarskim. Dlaczego nic nie wiemy o głagolicy? I tutaj właśnie będę pokazywał dowody, że było centrum głagolicy w Krakowie, tak bardziej na Kleparzu, bo Kleparz nie był kiedyś Krakowem. I po prostu na obecnym Kleparzu było centrum głagolicy i kościołów chrześcijaństwa obrządku słowiańskiego, o których też nic nie wiemy. I będę pokazywał właśnie, jak mason albo marionetka, bo nie wiem, czy Majchrowski, prezydent Krakowa, jest masonem, czy nie jest masonem, ale na pewno jest marionetką masonerii i po prostu jak walczy właśnie, żeby usuwać coś, co świadczy właśnie o głagolicy, o kościołach obrządku słowiańskiego. To wytłumaczę właśnie w tym. No z runami nie walczy. To mówię, większość ludzi będzie... Jeszcze na końcu tylko pokażę właśnie, że... Albo nie pokażę, to pokażę na filmie. W każdym razie, no, zapraszam do dyskusji na tą transmisję. Jeśli będę po prostu wykładał tam, znaczy mówił na ten temat, ale po prostu jeśli nie zdążę odpowiadać na pytania, oczywiście z racji tego, że pojawił się <clears throat> okultysta, satanista Pakowenta ostatnio na transmisji, na jego pytania nie będę odpowiadał po prostu, no bo to jest bez sensu, bo chcę zdominować po prostu transmisję i żebym nie mówił nic konkretnego, tylko odpowiadam na jakieś jego głupie pytania. Czyli jeśli macie jakieś metodyczne, jakieś argumenty, jakieś po prostu pytania jakieś na temat tego tematu właśnie, to możemy To jeśli nie zdążę po prostu odpowiedzieć na te pytania, to ja je zapiszę i po prostu odniosę się, zrobię odcinek w tygodniu i odniosę się. Więc po prostu, więc tyle. Zapraszam na transmisję na żywo YouTube 25.02.2024, godzina 19. Przebudzenie, kanał Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan. Temat główny. Dlaczego masoneria oświecona, czyli iluminaci w Polsce, utajnili przed nami, ukryli przed nami głagolice, a dlaczego <clears throat> runy nie. I tyle. Do widzenia. Zapraszam.